Jak myślisz, ile gramów białka możesz strawić w jednym posiłku? dwadzieścia gramów, pięćdziesiąt gramów, czy może jego nieskończoną ilość? O, pomyliłem strony. Na pewno słyszałeś kiedyś taki mit, że istnieje limit białka, które twój organizm jest w stanie strawić w jednym posiłku. W zależności od źródła jest to limit zazwyczaj od dwudziestu do czterdziestu gramów białka na posiłek. No stary, prawie trafiłeś. No i w sumie jest to błąd w użytym pojęciu, no bo tak naprawdę strawisz całe białko, które zjesz, a przynajmniej strawisz dziesięć razy więcej niż myślisz. Więc na logikę, jeśli zjesz dwieście gram białka w jednym posiłku, to całość powinna pójść w mięśnie, prawda? No nie do końca, bo choć większość białka, które zjedliśmy, trafi do naszego organizmu, a więc zostanie strawiona, to tylko jego potrzebna na dany moment część zostanie wykorzystana do podtrzymania syntezy białek mięśniowych, a więc do rozbudowy masy mięśniowej. Co się stanie z resztą? No nastąpi jego oksydacja, czyli rozkład na aminokwasy, które następnie zostaną przetworzone na energię, czyli kalorie. Te kalorie zostaną spalone dokładnie tak samo jak inne makroskładniki, na przykład tłuszcze albo węglowodany. Według literatury naukowej najbardziej wiarygodnym wzorem jest około zero przecinek sześć grama na kilogram masy ciała co posiłek, więc tyle teoretycznie możemy maksymalnie wykorzystać do rozbudowy masy mięśniowej. Jednak pamiętaj, że to również zależy od intensywności oraz częstotliwości Twoich treningów. Plus dodatkowo między innymi po treningu, i to nie przez chwilę, tylko przez dobre kilka, a nawet kilkanaście godzin, Twój organizm jest o wiele bardziej otwarty na białko. Podsumowując, na pewno możesz być pewny, że białko nie zostaje zmarnowane, no bo jego reszta, ta niewykorzystana do rozbudowy masy mięśniowej, zostanie po prostu spożytkowana jako energia oraz w około milion innych ważnych procesów w naszym ciele związanych z białkiem, między innymi tu. Postaraj się rozłożyć porówno Twoje dzienne zapotrzebowanie białka na powyżej trzech posiłków. Powiedziałbym, że cztery do pięciu razy to taka optymalna ilość. Jednak skup się najmocniej na dobiciu właśnie tego dziennego zapotrzebowania. Więc jeśli już zjesz za mało białka w jednym posiłku, to postaraj się to skompensować kolejnymi, czyli po prostu zjedz więcej w tych kolejnych. Nie masz możliwości jedzenia więcej niż dwa razy dziennie? To się tym nie przejmuj, nie jest to tak ogromna różnica. No i pamiętaj, dostosuj dietę oraz trening pod swoje życie, a nie swoje życie pod dietę i trening. No chyba że chcesz być naprawdę mega przekoksem.